Przepraszam, że cię odciągnęłam od Marty, ale chciałabym jeszcze, żebyś spojrzał na umowę. Myślę, że jest wszystko w porządku, ale chciałabym, żebyśmy to jeszcze raz razem przejrzeli.
Tak, tak.
Ale co tak?
Nie, cokolwiek, mamo, cokolwiek mówisz, ja mówię tak.
Aha. I oczywiście nie jesteś myślami z Martą, tylko w firmowych inwestycjach.
Dobrze, jestem już z tobą, tylko powiedz mi, o co chodzi.
Eee, no właśnie, czekaj, gdzie ja to mam? A no tak, zabrałam wczoraj ze sobą do domu.
Klucze. Przyniosę ci.
A, ale Marta ma klucze. Miała pokazać klientom y, rozkład mieszkania.
A, tym klientem, z którym właśnie podpisuję umowę.
A, to się udało. No to wspaniale. Muszę powiedzieć, że ona sobie świetnie radzi.
Wiadomo. Dobra, to ja skoczę do nich i po prostu przyniosę ci te klucze.
No oczywiście, skoro musisz.
Nie muszę, ale ty ich potrzebujesz.
Ale cudownie, że udało się to wszystko tak szybko załatwić. Naprawdę jesteś wspaniała.
Cieszę się i dziękuję.
Aż trudno uwierzyć, że jesteś nowa w tej branży. Musiałaś mieć chyba jakieś porządne szkolenie. Sergiusz, przyznaj się. Maczałeś w tym palce?
Ja? Nie. Marta po prostu się urodziła tak wszechstronnie
No.
A no pewnie.
utalentowana, no.
I nie ona jedna. Słuchaj, ten człowiek już w podstawówce miał całą tabliczkę mnożenia w małym palcu.
Mhm.
No.
Naprawdę? Czemu ty się nie chwaliłeś?
Bo to jest skromny człowiek, on przecież tego nie powie. A o misji ratunkowej dzieciaków z osiedla też pewnie nie wspominałeś.
Daj spokój, daj
Nie.
Nie wspominał?
spokój, daj spokój.
Nie.
Właśnie. Ale co daj spokój, stary, o tym trzeba mówić, no. Ludzie muszą to usłyszeć.
Trenuję z dzieciakami na ściance, to nic takiego.
Wow, super.
Słuchaj, jemu to tylko pelerynę założyć i jakieś obcisłe rajtuski ewentualnie. I będzie jak ulał.
Nie, nie, w ogóle nie słuchaj go. Julka mu za dużo polała, o, o głowę już mu uderzałem.
No, kochanie, nikt więcej nie pije, więc wiesz, cała butelka twoja.
Dobra.
O ile podołasz?
Oczywiście, że podołam. O Jezu, ale wszystko? <laughs> Dobra, serio, już, już się boi, słuchajcie, to będę mówił dalej.
Ja to się boję, że rano nie będziesz pamiętał, że...
Dzień dobry, bardzo przepraszam, że psuję państwu zabawę.
Adam, co ty tu robisz?
Kluczy potrzebuję, mama zapomniała.
E, mama... A, tak. Ja zapomniałam jej oddać, przepraszam.
Daj spokój, nie trzeba przeszkadzać w pracy, spokojnie.
Przeproś mamę.
Wracajcie do interesu.
Cześć. Na razie.
E, przepraszam was na chwilę. Adam, poczekaj.
Na co mam czekać, aż skończysz podwójną randkę?
Jaką podwójną randkę, proszę cię.
Mówiłaś, że idziesz na obiad z klientami, tak?
Tak.
Jakim klientem jest Sergiusz?
Ale ja nie wiedziałam, że on tu będzie.
Aha.
Jak przyszłam, to siedział.
Nie.
No tak. Ale...
No on zawsze wie dokładnie, gdzie i kiedy się znaleźć.
Ale przecież naprawdę nie oszukałam cię. To trochę mi się nie podoba, że, że pomyślałeś, że coś przed tobą ukrywam. Teraz wierzysz?
Może mnie ktoś wtajemniczyć, co tu się w ogóle dzieje? Hm? No bo wydaje mi się, że tylko ja nic nie wiem.
Ty niedowiarku.
Wracaj do pracy.
Mhm, wracam.